Dzisiaj kumulacja, dwanaście milionów. Na co by pan wydał takie pieniądze, gdyby pan wygrał?
Dzieciom bym, bym polikwidował długi, które mają, nasze długi bym polikwidował i kupił dzieciom dobre samochody.
Naprawdę nawet nie liczę na to, że wygram.
A jeśli?
Na pewno by się przydało.
Ja mojej córce bym dała, mojemu bratu bym dała, mojej córce bym dała i sobie kupiła mały samochodzik.
Co by pani zrobiła, gdyby pani wygrała dwanaście milionów? Jakieś marzenia?
Ja bym wybudowała dom, zrobiła sobie ładny ogród. No i na pewno bym wyjechała na jakąś wycieczkę.
Powiem panu szczerze, że nie mam na ten moment pomysłu. Po prostu o tym nie myślę, bawię się. Gram cały czas na te same numery. Jak się uda, to się uda. To jest po prostu typowa zabawa, nie traktuję tego jak hazardu.
Dzień dobry, dzisiaj kumulacja. Co by pani zrobiła, gdyby wygrała pani dwanaście milionów?
Ponieważ pracuję w ośrodku kultury, podzieliłabym się z moim miejscem pracy.
To pojechałabym na wycieczkę, zrobiłabym sobie moją działkę, udoskonaliła i remont mieszkania, i rozdałabym dzieciom, i wspomogła jeszcze innych. I wszystko.
Dziękuję bardzo.
I na pewno by nie starczyło.
Dziękuję.
Na konto i, i po roku z, z konta brał pieniądze.
Może nam pani zdradzić, co by pani właśnie za dwanaście milionów?
Dzieciom bym dała, reszta dla siebie. Bym na wczasy za granicę wyjechała.
E, e, a pani?
No mówię, że nie liczę na to.
Mhm.
Na taki łut szczęścia to nie ma co liczyć.
Dziękuję. Co by pan zrobił, gdyby pan wygrał dwanaście milionów?
Zainwestował.
A można się zapytać w co?
Jakąś firmę.
Jakąś firmę.
Co bym zrobił? Spora sumka. No. Przede wszystkim sprawy mieszkaniowe bym uregulował. Swój dom, później to wiadomo. Samochód jakiś dobry, bo nie mam, nie. Córką, mam dwie córki, wnuka mam. Podzieliłbym równo po prostu, no. Byłoby co, no jest to spora kwota, nie powiem, no ale mówię, wiedziałbym na pewno, co z tym zrobić.